A, no poczekaj, tak? <laughs> NomPoy się przyszykowała już do szkoły. I ja robię tutaj plan. To jest mój plan yy, nowego kurnika. Tu będzie... Tu są te schody właśnie, co ja zawsze na nich siedzę. Tu jest... E, tu jest moja kawa. Tu jest moja kawa, tu jest... E, tu, tu jest młon, młon jest. You młon? No. To no, bo tutaj coś mi pomaga. No. <laughs> Okej, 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 ej. Ej, o. <laughs> Także będzie tak. Na sto sześćdziesiąt centymetrów tutaj, tu będzie na sześćdziesiąt. Tu będzie z bambusa będzie ta podłoga, tu będą takie drzwiczki. Ej.
NomPoy cutting.
Cut?
Cutting.
Nie.
NomPoy cut.
So you cutting this, my bed, uh, I'm we, we. <laughs>
NomPoy weed weed.
To. O, o, wdepnęłaś, wdepnęłaś. No nie da mi tutaj ten. Dobra, poszło. E, to będzie oparte, tu jest, bo tu jest taki gzymsik na tym, na tym domu, to to będzie, ta podłoga będzie oparta na tym gzymsiku. Tu będzie to, będzie przyczepione do ściany, te dwa bambusy. Tu jest jeszcze jeden, kogo nie widać. I te będą konstrukcyjne. No i tu jeszcze muszę tą konstrukcję na dach zrobić. Ten dach zrobię tak, żeby on bardziej, e, bardziej wystawał poza, poza ten kurnik, żeby nie zacinał deszcz. No i tak myślę właśnie tą stronę, tą ściankę, bo tu jak ja będę siedział, to ja chcę widzieć, co się w kurniku dzieje. To tą zrobię z siatki, a tą zrobię z bambusa. Bambusikiem poprzedzielam, żeby, żeby one miały takie, one lubią tak, jak jest tak w rogu siedzieć, jak jest, nie ma, nie ma widoku. Tak się czują bardziej bezpiecznie. Także tu będzie wysokość sto siedemdziesiąt, sześćdziesiąt będzie podłoga, sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt. No i to zaraz będzie blisko schodów, także ja będę widział, co tam się dzieje w kurniku. Tutaj postawię jedno gniazdo, a tu porobię im takie jakby takie małe grzędki, żeby one mogły się tam wchodzić na te, no, no one tak lubią siedzieć na takiej, na takich patykach. Także plan jest, tylko, plan jest tylko, yy, deszcz zaczął padać, a ja zaraz muszę ją zawieźć do szkoły. Także nie wiem, zaraz, ale chyba przejdzie zaraz, bo tak, tak jest ten. No i jak przyjadę ze szkoły, to ten, to, yy, to zaczniemy robić, bo Lechu już był rano, chciał, chciał, żeby ten, żeby mi pomóc. No i będziemy ten, będziemy robić, yy, no, jak ja przyjadę ze szkoły.
No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Czwartek dzisiaj jest. No dzisiaj taka pogoda, taka, taka średnia. Nie jest ani za zimno, ani za ciepło, takie gdzieś dwadzieścia osiem stopni może. <clears throat> Dzisiaj tak, dzisiaj będzie praktycznie tylko o kurach. I tam jeszcze chciałem tam się odnieść do jednego komentarza, taki, no taki ciekawy, że tam mogę coś, mogę coś na ten temat powiedzieć. Ja pokażę, co dzisiaj żeśmy z Lechem zrobili, bo mówiłem o tym kurniku, że robimy ten kurnik dla, dla tych dzieciaczków małych. No tu już jest, <clears throat> tak to wygląda. Już ten cała konstrukcja jest zrobiona. E, tu będą tak, te boki, tu zrobię jeden bok tak właśnie, żeby one, tu, on będzie całkowicie zasłonięty. <clears throat> Dlatego, że kury właśnie lubią, lubią w takim rogu siedzieć, tak jak w tym kurniku, tam jest ten róg cały odsłonięty i one tam najlepiej lubią siedzieć. Tu na przykład jest koszyk taki, który jest odsłonięty i one w tym koszyku nie siedzą prawie w ogóle. Było parę razy się zdarzało, teraz siedziała ta kura, ale tak generalnie one nie siadają tutaj na, na ten. <clears throat> Co tu jeszcze? No tutaj tak o. Tu zrobię drzwiczki, tak jak pokazywałem tam wcześniej na tym planie. Tu zrobię drzwiczki. Zrobię chyba je otwierane do, yy, do góry. I nie wiem, no zrobię albo... No bo one na, na samym początku będą, będą zamknięte. Jak, jak będą takie młodziutkie, to będą zamknięte razem yy, z kwoką. No ale później jak już podrosną, to ja będę chciał, żeby one wychodziły. To bym musiał tutaj taką ła, ła, bardzo łagodną yy, jakąś drabinkę zrobić, żeby, żeby, żeby one wchodziły tutaj z powrotem, bo pewnie się przyzwyczają i będą tutaj wchodziły. Nie będą chciały do tamtego kurnika, tylko, tylko do tego, do tego. E, tutaj postawiłem te bambusy na cegłach, bo tu bardzo dużo wody, jak, się, jak jest ten deszcz pada, to bardzo dużo wody się zbiera i także e, te cegiełki to, to będzie ten, to będzie dobry pomysł. No i ten daszek, daszek z, ty, z tych liści, tylko jeszcze jedną rzecz zrobię tutaj na daszku. E, położę tą folię taką, bo tam nie dałem tej folii, tam, i, a, tylko że tamten ten daszek tutaj, co jest ochroną na te, do tego drzewa, to on, z innej słomy ja to robiłem. To jest taka drobniejsza słoma, tak jak na, tak jak na wędzarni tutaj mam. <clears throat> A tutaj kupiłem te, kupiłem te, no, te takie szersze, te, te, to jest ta z tych palm wodnych. Także No kurniczek, no jutro powinniśmy, jutro powinniśmy skończyć. To le, ja bym może jeszcze nie zaczął, bo mnie taki leniuch, tylko Lechu mnie cały czas tutaj, dawaj, dawaj, coś robimy, bo on chce coś ro <laughs> robić. Nie, dobra, to dzisiaj, i dzisiaj żeśmy tak zaczęli. Ja zawiozłem NomPoy do szkoły i, i żeśmy zaczęli, no. Tutaj tych liści nie będę usuwał, tych bananowych, niech one sobie tutaj rosną. Kikuś, Kikuś oczywiście, no jak słyszy mój głos, to on musi tutaj przyjść, zobaczyć, co tutaj się, co tutaj się dzieje. No myślę, że będzie ok, że to jest dobry pomysł. Troszkę tutaj może poobcinam te liście, żeby tutaj, no, żeby tutaj w, w oczy nie to, nie. No troszeczkę ten daszek muszę, ten, tu akurat ten daszek to trzeba zrobić porządnie, żeby nie ten, bo kury nie lubią, jak do, do kurnika im woda leci. To już wiem na pewno. Także e, no kurniczek będzie, będzie taki fajny. No to będzie taki kameralny kurniczek, to nie będzie taki ogólny dlatego, tylko to będzie dla matki e, z kurczakami i z jajkami. Jeśli zniesie jajka, to będzie tutaj siedziała na tych jajkach i, i z tymi swoimi kurka, kurczakami z dwa tygodnie albo dwa albo trzy tygodnie. No ta kurka, ta co ma tego kurczaczka jednego, no ona chodzi tutaj z nim, on cały czas jest, cały czas jest ten, e, cały czas go pilnuje, także chyba będzie, chyba będzie okej, chyba nic go nie, nie ten, nie zeżre, bo ona bardzo blisko, ona cały czas się trzyma kurnika. E, tam zobaczę teraz tamte kurki, jak tam, czy, czy coś tam się powiększyła rodzina, czy nie. No nie widać, widać tego samego. To jest najprawdopodobniej, e, o jak dziobie, o, o jak dziobie. To jest najprawdopodobniej, to się stało tak, że, bo ja te jajka podrzuciłem, cztery, od tamtej kury, tym podrzuciłem. I one, tamte jajka były dłużej i widocznie one się wykluły, bo te kury troszeczkę później usiadły, także jeszcze te jej, ich jajka może nie są gotowe. E, I, i może być może, że to są wyklute właśnie z, no, z tej kurki, co wyskoczyła z gniazda i pilnuje tego, i pilnuje tego kurczaczka i, i zostawiła jajka. Być może. No to jeszcze będzie, no nie wiem, to kwestia paru dni i tam powinno być dużo tych, dużo tych kurczaków. Dlatego akurat chyba zdążę z tą, z tą klatką. No idę teraz ten, usiądę sobie na chwilę. I tam jeden komentarz chciałem troszeczkę, troszeczkę omówić.
No, <clears throat> tak jak obiecałem, że to odniosę się tutaj do takiego jednego komentarza. Napisał pan mister Wilhelm jeden dwa trzy cztery. No to jest odnośnie ostatniego, ostatniego filmiku. Może ja przeczytam cały i później tam to rozłożę na, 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 na zdania. Pan Wilhelm pisze tak. Ryszard, wielokrotnie już zauważyłem, że NomPoy uderza cię, gryzie, drapie, zachowuje się momentami agresywnie w stosunku do ciebie i wydawałoby się bez powodu. Pisałem przed chwilą do wyszukiwarki frazę, dlaczego dziecko bije rodziców lub opiekunów. Warto poczytać, po, e, popytać. Nie chcę cię, nie chcę ci życia ustawiać, ale sugeruję, żebyś zechciał zwrócić swoją uwagę na takie zachowanie NomPoy. Prawdopodobnie dziewczynka nie radzi sobie ze stresem i potrzebuje pomocy psychicznej, emocjonalnej. Nie potrafi i nie potrafi tego swojego stresu, swojego stresu wyrzucić z siebie w inny sposób. Moim zdaniem dziewczynka potrzebuje przynajmniej macochy, która ją przytuli i pogłaszcze. Ty nie możesz tego robić, bo to by było zachowanie dwuznaczne. Gdy obcy mm, dorosły facet przytula i głaszcze obce nieletnie, nie, obcą nieletnią dziewczynkę. Wiem, sytuacja nie jest łatwa ani prosta, zarówno dla ciebie, jak i dla, dla NomPoy. Zrobisz, co uważasz za słuszne i życzę powodzenia. No dziękuję bardzo. Bardzo fajny komentarz. Yy, a więc zacznę od tego, że NomPoy uderza mnie i gryzie. Yy, tak, ona czasami tak robi, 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 ale to nie jest jakieś takie, to jest takie bardziej, no nie wiem, jak, jakby to wytłumaczyć, to jest takie, ona, bo to jest dziewczynka, która jest z energią i ona to, ona to jakoś tam, nie wydaje mi się, że to wypływa ze stresu, bo ona nawet w radości, w radości podchodzi, tam się cieszy, czy coś się bawi i podchodzi do mnie, to nie jest bicie, tylko to jest takie, no nie wiem, jak, jaka, taka forma. Ja zauważyłem, że taka forma tutaj występuje w tych, tutaj wśród, wśród Khmerów. Takie, takie delikatne jakieś tam uderzenia, ona to mówi boxing, boxing, ale to nie jest jakieś tam takie agresywne czy coś takiego. Eee, gryzie, drapie. No, re, zrobiła to parę razy, ale to nie, też nie było jakieś tam takie, no nie wiem, czy, czy to jest, <clears throat> czy to jest jakiś tam wielki problem, bo ona tego nie robi nagminnie, to się zdarza jej raz na jakiś tam, raz na jakiś czas. Jak, jeśli to by było jakieś takie bardzo agresywne i ja bym widział, że to jest nagminne, ja tego na razie nie zauważyłem, żeby to coś, coś było złego. Eee, I, i że bez powodu. Nie, to ten są, no to są takie powody na chwili radości, albo coś tam na przykład, yy, ja gdzieś tam z nią jadę i ona, ona by chciała gdzieś, gdzieś tam pojechać, albo coś takiego, albo coś by chcieć, a ja powiedziałem, mówię no, to ona wtedy no i, i tak się złości i, i zaczyna mnie ten, zaczyna mnie tam podgryzać, nie, po, po, po plecach, czy tam no, gdzieś w rękę, tak, De, tak delikatnie, ale to tylko wtedy, gdzie, gdy ja, gdy ja tam próbuję coś jej odmówić, chociaż ja jest, tam staram się jak najmniej odmawiać. E, dalej, w stosunku do, wydawałoby się, że bez powodu. Pisałem przed chwilą do wyszukiwarki frazę, dlaczego dziecko bije rodziców, opiekunów. Warto poczytać, popytać. No i jeszcze jedna sprawa, że mm, ta, e, na pewno, na pewno to dziecko, e, to dziecko przeżyło wielką traumę. Mało dzieci, mało dzieci takich, może, może nie mało, ale, ale to, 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 co to dziecko przeżyło, jak wielką traumę, no to po prostu to się nie da, żeby to się w jakiś sposób, w jakiś sposób nie, nie uzewnętrzniało później, bo to gdzieś tam w niej tam siedzi, prawda? I to jest, to jest po prostu niemożliwe. Ona, ona może czasami nieświadomie, może nie wie, ale, ale to po prostu z niej wychodzi. Ja, ja to doskonale rozumiem, to co ona przeszła, to co ona przeszła, ja to doskonale rozumiem. Dlatego ja staram się z nią obchodzić bardzo, bardzo, ale to bardzo delikatnie. Nie stresować jej, nie, nie robić jej jakichś tam takich, wiesz, takich, takich jakichś tam radykalnych zakazów, czy tam jakiego, jakiejś tresury, czy coś. Ja to staram się robić bardzo, bardzo delikatnie, bo sobie, ja, ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę, co to dziecko przeszło. Ja, mm, ja staram się jej... O, Kikuś tu, Kikuś przyszedł. <laughs> Kikuś przyszedł na, na, na pogawędkę też, tak? E, ja staram się tak. Mm, zaraz może przestawię trochę kamerę, bo tu... No. Ja, mm, ja, tak jak powiedziałem, że ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę, co się stało i co ona przeszła i, i, i doszedłem do takiego wniosku, że jedyny, jedyny sposób, jedyny sposób, jaki jest najlepszy dla, dla niej, to jej zapewnić maksymalne poczucie bezpieczeństwa. I ja wydaje, ja staram się to robić i, i ona, widzę, że ona się dobrze czuje, bo ona cały czas, jak, jak gdzieś tam pojedziemy, troszkę dłużej nas nie ma, to ona mówi papa go home, że ona chce do domu. Ona tutaj się bardzo dobrze czuje, to czyli, czyli z tego wynika, że ona się tu czuje, czuje bezpiecznie.
Ona mi nie mówi, że chodź pojedziemy tam, chodź pojedziemy tam. Ona, on to jest taki domownik, on, on, ona w domu, ona lubi w domu. Ja nie wiem, czy ja robię dobrze, czy ja robię źle. Ja, ja nie jestem jakimś fachowcem, nie, nie, znaczy fachowcem. Może troszkę jestem fachowcem, bo troszkę dzieci wychowałem. Ale tutaj jest zupełnie, to jest zupełnie inna sytuacja i tu zupełnie inaczej do tego trzeba podchodzić. Ja już mówiłem kilkakrotnie na ten temat, no ale jeszcze, jeszcze poruszę ten temat. Mm, teraz dalej. Mm. Prawdopodobnie dziewczynka nie radzi sobie ze stresem i potrzebuje pomocy psychicznej. No na pewno, na pewno ja, ja na razie nie czuję tego, żebym ja musiał korzystać z jakiejś pomocy y, psychoterapeutycznej czy jakiejś tej. Nie ma na razie takiej. Ona wszystko, funkcjonuje tak jak trzeba, wszystko y, chodzi do szkoły i je, śpi, y, no, normalnie się zachowuje, że tam czasami ma jakieś tam, że, że mnie klepnie, czy tam, czy tam ugryzie, to, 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 to nie jest powód, żebym ja ją prowadził. Nie ma, nie ma, w ogóle nie ma na razie żadnego takiego jakiegoś silniejszego sygnału, że coś, coś się złego dzieje. Ja bym, ja bym po prostu to wiedział, no bo ja, no ja już mam trochę lat, trochę mam tego doświadczenia, tak żebym wiedział o tym, no to, to już samo, sama ta nauka życiowa to już, już można, można wyczuć, że coś jest nie tak, nie? Eee, wiem, że potrzebuje przy... Aha, i tutaj pisze tak, i nie potrafi tego swojego stresu wyrzucać z siebie w inny sposób, no, że ona, że ona to jakoś tam demonstruje inaczej. No, no nie wiem, czy to jest taki wielki stres, no to, bo ona stresu tutaj nie ma, tylko ona ma może, no, no coś tam jest, no wiadomo, że tak jak powiedziałem, że to dziecko naprawdę bardzo dużo przeszło y, takich y, tych traumatycznych sytuacji i być może, że to siedzi, no, ale nie jest to na razie jakieś tam y, jakieś alarmujące, że coś tam się y, złego dzieje. I, i tutaj pan Wilhelm pisze tak: moim zdaniem dziewczynka potrzebuje przynajmniej macochy, która ją przytuli i pogłaszcze. Ja też o tym myślałem, też myślałem o tym, bo też myślałem, żeby, żeby znaleźć jakąś kobietę. Najlepiej, żeby to była oczywiście Khmerka i, i, i żeby, no bo ona wiadomo, że ja jej tak nie przytulę jak kobieta. Ja, ja, i ona czasem przychodzi do mnie do przytulenia, ja ją przytulam, tylko że to przytulanie moje to wiadomo, to jest, ja mam ten taki, no, no nie wiem, no taki trochę, ja jej tak nie przytulę jak kobieta po prostu. Ja ją przytulam, ale to jest takie, yy, zaraz ją, zaraz ją za, przytulę i zaraz ją za, za chwilę odsuwam od siebie, nie? No a ona potrzebuje takiego pełnego, naprawdę takiego pełnego, bo ja wiem, jak, jak tu znajomi przyjechają, przyjeżdżają i I, i ona tam z jakąś moją tą znajomą nawiąże kontakt, no ona się tuli, naprawdę się mocno tuli. No a to tak jak tutaj na, napisał pan Wilhelm, że to, to by było nie, no nie bardzo, żebym ja ją brał co chwilę i, i przytulał i na kolana czy coś takiego, no to nie da rady, tak, tego ja nie mogę robić. Nie? Ehm, czy możesz ją przytulić, pogłaszczę? Ty nie możesz tego robić, bo to by było zachowanie dwuznaczne. No właśnie o to chodzi. Gdy obcy dorosły facet przytula i głaszcze obcą, no ona już nie jest taka za bardzo obca, no ja ją troszeczkę przytulam i głaszczę ją też po głowie. E, ona już jest prawie rok czasu ze mną. E, wiem, sytuacja nie, nie jest łatwa ani prosta, zarówno dla ciebie, jak i NomPoy. Zrobisz, co uważasz za, za słuszne, życzę powodzenia. No ja dzięki ci bardzo serdeczne za ten komentarz, no bo mogłem troszeczkę jeszcze powiedzieć, bo tam też e, może niektórzy, którzy oglądają mój kanał, to może jeszcze tam nie wiedzą tak głębiej. No, no sytuacja jest taka, że ja po prostu przygarnąłem to dziecko, e, znaczy nie przygarnąłem, tylko to wyszła taka sytuacja, że mama jej odeszła i ona, ona została, ona została ze mną, no. Chciała po prostu zostać ze mną, no i, no i tak jest, no a że no przeżyła, przeżyła no bardzo wielki jakiś tam dramat, no to no nie wiem, to może się kiedyś jak, w jakiś sposób tam uzewnętrznić, nie wiem, lepiej nie, no ja staram się jej, staram się jej to, te, to zapewnić, żeby ona się czuła tutaj bezpieczna. Może to się, może, może to nie wyjdzie po prostu, no bo też taka opcja może być, prawda? Także dzięki serdeczne za oglądanie. Dzisiaj, dzisiaj NomPoy, ja zaraz jadę po nią do szkoły, dzisiaj NomPoy nie zapraszała do oglądania, bo teraz ona jest w tej angielskiej szkole, zaraz będę po nią jechał i ten, wstawię tylko ten filmik i także do zobaczenia do jutra.